Dzień dobry, moi drodzy. Pierwszy raz chyba z mojego grajdołka mam okazję właśnie tutaj sobie w moim garażu, pomieszczeniu gospodarczym podziałać. No po to to też między innymi robiłem. Powiem wam, że to wszystko, co tutaj robiłem w tej serii, jeżeli chodzi o wyposażenie garażu małym kosztem, zrobiłem dosyć praktycznie. Wiadomo, jak zwykle jest miejsca za mało, no ale co? Temperatura nie dopisuje, więc odpalona jest, o, teraz się wyłączyło termostat, nagrzewnica, tutaj mi wieje, żebym chociaż troszeczkę mógł sobie popracować. No jest generalnie porządek zrobiony, więc mogę w końcu tutaj się odnaleźć i coś nagrać i zacząć już troszeczkę pracować dalej tak naprawdę nad moimi mniejszymi i większymi projektami. A czym się będziemy dzisiaj zajmować, moi drodzy? Oświetleniem garażu. Wszystko jest przygotowane. Zaraz do tego przejdziemy, ale oświetleniem garażu nie w środku, bo to jest już wykonane i zrobione. Jest spoko. Tutaj jeszcze kilka rzeczy jest do, do zrobienia, muszę wam powiedzieć, w sensie takich praktycznych. Na pewno chciałbym sobie jakieś takie ala pawlacze zrobić u góry, żeby po prostu wykorzystać jeszcze na sto procent, na sto dziesięć można powiedzieć procent to miejsce. No bo mówię, tego, tego tej części takiej magazynowej w moim przypadku nigdy za, nigdy za mało. Ktoś pytał kiedyś, czy będę korzystał w ogóle z tych drzwi. No w takich przypadkach właśnie, kiedy w środku gdzieś tam się nagrzewa, no to spoko. Oczywiście to jest tylko na chwilę docelowe, no bo nie ma jeszcze podbitki, ocieplenia raczej nigdy nie będzie. Hmm, chyba że się coś zmieni. Natomiast jaki jest plan, jeżeli chodzi o oświetlenie garażu? Ja od początku wam mówiłem, że chciałbym zrealizować ten garaż tutaj na pod, przy podjeździe, na podjeździe z przodu domu w taki sposób, żeby to było ujednolicone, jednolite z po prostu naszym domem, po prostu z naszym dachem, z naszą elewacją. No i do tego też dążyliśmy. Dach, elewacja taka sama, dach, elewacja taka sama. Mamy tutaj oświetlenie. Oświetlenie podjazdu widzieliście w innym materiale, a oświetlenie tutaj podbitki domu również widzieliście już jakiś czas temu. I ona się, powiem wam, w naszym przypadku spisuje bardzo fajnie, podświetla tą bryłę budynku. I jest to zrobione w taki sposób, że nie, pewnie nie będziecie widzieć nawet tego, że jest taki czarny profil z czarną maskownicą na czarnej podbitce. To jest przymocowane, wszystko polutowane, pospinane, idzie w taką elkę.
No i taki plan jest <clears throat> też, żeby zrobić to w garażu. A dodatkowo mamy oświetlenie tej elewacji za pomocą takich tub. One zdały egzamin, fajnie też świecą. Najmniejsze LEDowe żaróweczki, podpięte oczywiście wszystko elektronicznie z aplikacji i tak dalej. Wszystko się uruchamia w zasadzie samo. Więc plan jest taki, żeby zrobić to też tutaj w garażu. Więc robimy dwa, dwa punkty świetne, <laughs> tylko powiem wam, że to raczej na ten moment przynajmniej. Instalacja w środku jest przygotowana, to też zaraz przejdziemy. W sensie widzieliście, ale na ten moment będzie pełniło chyba tylko i wyłącznie funkcję atrapy, czyli żeby po prostu zgrywał się budynek gospodarczy z domem. To nie będzie świeciło, no bo tutaj, gdzie mamy ledy, też nie ma tych tub, więc one nie, nie działają jakby razem z ledami, więc to tylko tak ozdobnie, żeby dopełnić jeszcze tą ścianę po lewej i po prawej stronie, żeby ładnie wyglądało po prostu. A takie oświetlenie robocze i oświetlenie tutaj garażu będzie właśnie spełniało, spełniało funkcję, w sensie ten L E D będzie spełniał tą funkcję, więc on w przyszłości, jak będzie podbitka, jak zrobię, będzie mi się chciało, <laughs> mam nadzieję w przyszłym sezonie, no to tutaj będzie pociągnięta podbitka i będzie zrobione dokładnie tak samo jak tam. Natomiast z racji tego, że tej podbitki jeszcze przez x czasu nie będzie, a oświetlenie jest mi tutaj potrzebne, no to zrobię po prostu na belkach, na razie na roboczo. Przygotuję sobie już wszystko, a potem tylko to zmienię w podbitce. Idziemy do środka. Więc jeżeli chodzi o środeczek, no to no oczywiście w przyszłości, jak tutaj z drugiej strony będą te lampki i będzie potrzeba oświetlenia, żeby to oświetlenie działało, no to przekujemy się po prostu, przewiercimy i zobaczcie, to jest plus właśnie takiej instalacji natynkowej w tych wszystkich tam peszlach, puszeczkach i tak dalej. Łatwość montażu, łatwość modyfikacji, więc zawsze będę mógł, mam pociągnięte i do oświetlenia, i do gniazd, więc będę mógł sobie zawsze tutaj puścić dodatkowy peszelek i ewentualnie zrobić oświetlenie z jednej yy, i z drugiej strony. Tutaj jest jeszcze roboczo zrobione, jak widzicie tam w rogu, wago i tak dalej, bo na szybko robiłem sobie oświetlenie jakby tamtej części. Zamontowałem takiego leda na czujkę i, i do śmieci i tak dalej, żeby, żeby było po prostu praktycznie, więc potem będziemy sobie to jeszcze zmieniać i robić na spokojnie. Ptak mnie osrakał tam, jak latał kiedyś. No. No i też tutaj najprawdopodobniej będziemy się wpinać mm, ledami, zasilaczem, całym sterowaniem, stąd będziemy pobierać prąd.
W trakcie montażu zobaczę jeszcze, jak wyjdzie zasilanie tych LEDów, bo bardzo możliwe, że będę musiał podpiąć po prostu zasilanie z jednej i z drugiej strony, strony, żeby było chyba natężenie takie samo z, z jednego końca i z drugiego końca, żeby świeciło równomiernie. Ale to zobaczymy po prostu w trakcie, czy, czy będzie taka e, potrzeba. To do tego, co mamy tutaj na stole. E, Atrapy, znaczy to nie są atrapy, ale będą służyć jako atrapy, wcześniej już gdzieś tam kupiłem najzwyklejsze. Wago, jakieś złączki do LEDów, nie wiem, czy w ogóle to użyję, mi się przyda. Lutownica też przygotowana z termokurczki, LEDy, zasilacz, to wszystko jeszcze miałem, nie musiałem nic kupować, był po prostu zapas. No i ciekawostka, Sonoff Basic Gen pięć, generacji piątej, jak się domyślam. No i powiem wam, że wcześniej na moich materiałach mogliście zauważyć, że w takie właśnie produkty od Sonoffa montuję. Natomiast nie ten dokładnie model, tylko troszeczkę inne. Dopuszkowe, stosowane raczej wewnątrz, natomiast ja na własną odpowiedzialność, własne ryzyko stosowałem je, stosuję je z powodzeniem zresztą na zewnątrz, w odpowiednich puszkach, pod daszkiem i tak dalej, nie ma wilgoci, wszystko działa, wszystko się łączy, działa petarda. Natomiast tym razem będziemy w ramach współpracy sprawdzali i testowali właśnie ten model od Sonoffa. Nie bez powodu przygotowany stół. Zrobimy sobie taki mały pokaz, test, jak to wszystko będzie tutaj podłączone i jak można też podłączyć sobie taki model, jakie on ma tutaj funkcje na bieżąco. Myślę, będę mógł troszeczkę pogadać, poopowiadać. A, jeszcze profile czarne, cyk, przygotowane. Także biorę się do roboty. Więc moi drodzy, tak jak zawsze powtarzałem, to nie jest tak, że ktoś zapłaci i będziemy pokazywać wszystko. Wszystkie współprace w zasadzie są weryfikowane ze wszystkich produktów. Jeżeli coś pokazujemy, to jesteśmy albo ich pewni, albo sami korzystamy. Widzieliście w wielu materiałach, że z takich systemów korzystam. A w ogóle czekajcie, może mam tutaj jeszcze jeden na stanie. Oczywiście, że mam, bo kupowałem z zapasem i mam, wiem, że mam jeszcze jakieś plany tam do, do, do montażu, więc mini R dwa też tutaj jest. A teraz, tak jak wspominałem, do przetestowania Basic generacji piątej. Jeżeli w ogóle ktoś nie wie, co to jest, po co to służy i dlaczego, to jest urządzonko, które to akurat, które podpinacie sobie na przykład do jakiegoś obwodu, którym chcecie sterować zdalnie. Podłączacie i macie wiele możliwości, jeżeli chodzi o funkcjonowanie.
Albo z aplikacji, albo głosowo, albo manualnie. Ma możliwość połączenia z tymi wszystkimi, wiecie, Alexami, Apple, SmartHome, Google i te inne, bo działa w funkcji Matter, w funkcji czy w technologii. Jak zwał, tak zwał. Ja się nie uczę tych wszystkich regułek na pamięć, żeby tutaj wam mówić, po prostu to, co kojarzę, to, co zapamiętuję. Nie mam żadnych scenariuszów, więc myślę, że tak jest o wiele korzystniej i bardziej przystępnie. Więc albo współpracuję z systemem głosowym, albo ściągacie aplikację Evelink. W ogóle poczekajcie, żeby nie było, ja też korzystam. Włącza się, uruchamia, mamy tutaj podpięte wszystkie te moduły, które ja akurat mam zamontowane. Włączacie, wyłączacie z aplikacji albo robicie sobie po prostu różnego rodzaju sceny, tak jak na przykład tutaj widzicie. Możecie sobie sterować czasowo, ustawiać harmonogram, łączyć w ogóle te wszystkie urządzenia. Wiecie, to jest taki mini smart dom, jeżeli można tak powiedzieć. Jeżeli nie macie, nie robiliście w swoim domu swojego smart home'a, e, albo po prostu nie mieliście kasy, to potem, albo możliwości, to potem możecie wykorzystać właśnie od Sonoffa takiego rodzaju, różnego rodzaju moduły i pospinać sobie po prostu to wszystko tak, żeby to działało. Takie, wiecie, budowanie takiej struktury funkcji, że jeżeli otworzy się brama, to zapali się światło, albo jeżeli będzie po zachodzie pół godziny, to włączą się właśnie ledy. Taką funkcję ten, to urządzonko, ten moduł będzie spełniał na ten moment w garażu. Jest tutaj ten taki przycisk jeszcze tutaj mechaniczny, który włącza i wyłącza, więc bardzo możliwe, że ten moduł przeniosę sobie po prostu gdzieś indziej do domu, gdzie będzie taka potrzeba. Mam już pewien plan, ale nie wiem, czy tam Zuzia się zgodzi i to wszystko wyjdzie, jeżeli chodzi o pewne zastosowanie tego przycisku. Natomiast teraz ląduje on właśnie tutaj w garażu i będzie służył za sterowanie oświetleniem po prostu garażu. Więc najzwyczajniej w świecie będzie sparowany z tymi wszystkimi innymi moimi modułami i będzie uruchamiał w odpowiednim momencie oświetlenie garażu. Taki jest plan. Jeżeli chodzi o podłączenie i konfigurację, jest banalna, każdy to zrobi. Podłączacie wejście, wyjście, łączycie w aplikacji jeden przycisk, wyszukiwanie, połączone i tyle. Po Wi-Fi, po lanie, więc no nie ma żadnego problemu, przetestowane, jeżeli chodzi o łączność. Też nie jest tak, że jeżeli to zamontujecie, no to musicie korzystać tylko z tego. Możecie podłączyć zwyczajny, klasyczny włącznik, wyłącznik, przełącznik I też będzie działało, a żywotność kilka lat, czterdzieści tysięcy chyba cykli, więc to akurat wyczytałem i zapamiętałem, więc w porządku. Dobra, na krótko zrobimy sobie schemat, pokażę Wam, jak to powinno wyglądać, jak to będzie u mnie wyglądało, a potem zabieramy się po prostu już za robotę na zewnątrz. A S M R. Ktoś kiedyś mówił, że nagrałem, no to, to, to może być A S M R. Dobra. Dobrze, moi drodzy, tak na szybko sobie to wszystko na brudno podpiąłem. Nie było tutaj nic do pokazywania, chciałem sprawdzić tylko, jak to tam podłączyć, czy wszystko na pewno działa. Mamy zasilanie, mamy zasilacz, mamy moduł od właśnie Sonoffa, mamy ledy, no i mechanicznie działa, działa, włączyło się, wyłączyło się. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o sam schemat podpięcia, no to wiadomo, dwieście trzydzieści do zasilacza, od zasilacza. No, miałem taki akurat kawałek przewodu, więc już tam nie chciałem sobie kombinować. No i mamy nasz moduł, a od modułu tutaj może wchodzić od chyba stówki do dwieście czterdzieści. No i wychodzimy oczywiście tym, czym chcemy, w moim wypadku ledem, ale może to być cokolwiek innego, jakiekolwiek inne mm, urządzenie, lampa czy cokolwiek. No i działa. A jeżeli chodzi o aplikację, no to tak jak mówiłem, jest to banalne. Ja tutaj nie mam aż takiego zasięgu Wi-Fi, więc połączyłem się po Bluetooth. Od razu wyszukało urządzenie, moduł. Łączymy teraz po Bluetooth, wyskakuje nam moduł dodany. Mamy harmonogram, potem w całej aplikacji dodajemy sobie różnego rodzaju sceny. Także można też oczywiście z aplikacji włącz, wyłącz i tak naprawdę wszystko śmiga. Jeśli chodzi o sterowanie głosem, to muszę Wam powiedzieć, że ja z tego nie korzystam, nie lubię tego, nie mam potrzeby, nie jest mi to potrzebne, więc tylko mówię, że jest taka funkcja, natomiast ja tego nie testuję, bo po prostu tego nie używam. Dobra, z takim podłączeniem, z takim schematem będziemy teraz przechodzić na zewnątrz. Myślę, że będę się po prostu włączał co jakiś tam czas, co etap, żeby Wam w ogóle pokazać, jak idą prace. No i efekt finalny oczywiście też na samym końcu. Tak to się prezentuje. Tego jeszcze nie zamykam i tak na stałe tego nie robię, no bo to wszystko jeszcze i tak będzie zmieniane, ale na ten moment yy, tak musi być i tak będzie i działa i jest ok.
Skończone. Wczoraj już się ciemno zrobiło, nie chciałem świrować, więc moje atrapki są już elegancko od lasera zamontowane, ale również zamontowany jest L E D. Na razie, tak jak mówiłem, roboczo, potem jak przyjdzie podbitka, no to będzie, będzie lepiej. Tutaj z drugiej strony kabelek też ukryty, więc czekamy teraz, aż się ściemni. Pokażę Wam efekt końcowy. No i ładnie garaż oświetlony. Dom tak samo. Fajnie. Ja jestem z efektu zadowolony. Dobrze, moi drodzy, takim miłym akcentem wieczornym żegnam się z Wami i widzimy się za tydzień.